No i się opłaca kopać te żelazne sygnały, zobacz. Tabliczka jakaś jest. No i jest to, co lubię, patrzcie. <laughs> Wydaje mi się, że nawet dwa sygnały tutaj będą. Co to jest? Nie no, lufa. Taka jesień, że hej. Dzisiaj kolejny dzień. Yy, kolejny film wykopkowy. Jestem z moim kolegą Krystianem, także będzie na pewno fajnie. I fajnie się zaczyna, bo wam powiem, że jest guzik, ale to jest ludowe wojsko bez korony, ale jakiś tam stan yy, zachowania jest tego guzika, przynajmniej teraz. Także zaczynamy i do następnego dołka. Nie jest lekko, powiem wam. Jakieś takie ołowie znajduję. Dwa. To nie, ale akurat ten, jakiś tam taki kawałek czegoś, ale chyba mam pierwszą monetę. O, a jeszcze te kulki, powiem wam, fajne takie. Dobra, gdzie ona jest tutaj, o? Dobra, mam moniaka. Dobra, ja mam dwa złote. Krystian znalazł jakiś tam grosz, grosza i coś. Widzę, że tu P R L-em śmierdzi. No. Czekajcie, spróbujemy odczytać rok. Dobra. Nie da się, powiem wam. Z tej strony lepiej zachowana, z tej totalna, yy, totalnie ten, zarośnięta, także do następnego dołka. Potężny sygnał. <laughs> I mam muniaka. Ale nie wiem, co to jest. Pewnie P R L jakiś. Czekajcie, domyję się z tym jakoś. Powiem wam, że pięć złotych. To stare takie, ale też nie widzę daty. Nie da rady tego domyć. Że mamy drugą monetę, jeszcze dwie i norma. No i jest to, co lubię, patrzcie. <laughs> Wydaje mi się, że nawet dwa sygnały tutaj będą. Te, czyli narciarz.
Jest następna. Złotówka. Ale patrzcie. Czekajcie, pójdę gdzieś w słońce. Złotówka, nie, pięćdziesiąt groszy. Ale zlepek. Zlepek mam z, z P R L-i. Na tym zlepku mamy... Yy, zaraz zobaczymy, co mamy. siedem sześć. <laughs> Słuchajcie, tego nie rozwalam na razie. siedem sześć, pozdrawiam, bo to jest pod spodem złotówka na pewno. A to jest pięćdziesiąt groszy. Zobaczymy, czy jest sygnał dalej. No. Jasne. Dobra, kopiemy. Kolejna. siedem cztery. Pozdrawiam Adiego Wejherowo. Wszystkiego dobrego. Także mam normę praktycznie w jednym dołku. Do, dobiłem. Mamy same P R L. Król P R L-u. Pozdro dla Adiego jeszcze raz. No i tyle. Fajnie. Czekaj. O, tu jeszcze chyba jedna będzie. Ale tak wykopię, to się objawię. No i się opłaca kopać te żelazne sygnały. Zobacz. Tabliczka jakaś jest. Ale co tu napisane? Loke, Zulauten. Kurde, szkoda, że nie cały napis jest. Ciekawe, co to było. A... Co przetłumaczy. No. Ciekawe, nie? I tu taki żelazny sygnał, weź zobacz. Kopałbyś to? Prze przesteruję, nie? No. Wiesz, jak teraz ym, pani Misioska cały czas karabiny wydobywa, <laughs> to ja już kopię wszystko. Wszystkie te żelastwa. No. No, to ciekawe, powiem ci. No mam lufę, kurde, mówię ci, zobacz. Co to, Monia tylko lufy może kopać? E, to chyba nie lufa. <laughs> Dobra, nie idź tu, żartuję. No. W ogóle pozdrawiam Monię i Kasię. <laughs> Zapraszam wszystkich na kania, na kaniał. Na kanał do pani Misiowskiej. I do Kasi tam. I, i, i pozdrawiam was. Długo, długo nic, aż w końcu jest. Chyba powiem wam guzik. Taki zwykły. Ale powiem wam, nie ma nic już. Po tamtej ostatniej rzeczy, która nawet nie wiem co to było, to cieszę się nawet tym guzikiem. Krystian zresztą nie lepiej ma. Bum, bum, bum. Ale ładnie. O, tu w, jakoś wcale mnie to nie dziwi. Popatrzcie, pod tymi drzewami. <laughs> Obrączka. A i zaraz skończymy. Tak czuję, jak na Krystiana patrzę, że, że to koniec. Dobra, patrzcie. Jeszcze grzyba można znaleźć. Podgrzybek, ale ciapaty flak. Flakowaty taki. Dobra, moi drodzy, na dzisiaj koniec. Było to, co było. U mnie tam zobaczycie na końcu. To są fanty Krystiana, że tak powiem. Też trafił guzik z orzełkiem, ale bez korony. No i wiadomo, tu zegarek był kieszonkowy, resztki, P R L, nie mamy dzisiaj fenola. Taka ciekawostka zakręcona, nie wiem co to było. Ciekawostka taka i plomba. Jakaś tam z napisami, których nie zobaczycie, bo ja już nie zrobię tego zdjęć tutaj dzisiaj. Kurde, kleszczomuchy dalej są. Nie wiem też, czy z tego będzie jeden film, może będzie taki krótki, a jak nie, to będzie dołączona druga część, także pozdrawiam was gorąco. Dziękujemy za to, żeście dzisiaj nas yy, oglądali. Chociaż Krystiana i tak nie widzieliście. <laughs> Także trzymajcie się, na razie.
Także mamy kolejną część filmu. Z tamtej, powiem wam, nie wyszło za wiele, ledwo tam osiem minut, niby, a niby norma, nawet chyba ponad normę było. Ale to wszystko było na raz, także nie było tam z Krystianem za wiele pokopane. Dzisiaj jestem sam, ale również temat taki laskowy. I przechodzę od razu do meritum, czyli tak, pierwsza była taka blacha, duży jakiś, nie wiem, garnek był czy coś, ale ta glacha, glacha, <laughs> ta blacha była miedziana, także kawał miedzi. A drugi, druga rzecz to zobaczcie, taki słaby sygnał był, ale głęboko w tym dołku i to jest taka od zegarka obręcz kieszonkowego. Jeszcze sprawdzę, może ten zegarek tutaj gdzieś leży, czy to jest jakiś sygnał. Niestety nie ma sygnału i do następnego dołka. O ludzie, powiem wam, że długo chodzę, nie ma za bardzo tu nic, a właściwie nie ma nic. Powiem wam, że nie ma nawet sygnałów. Ja chodzę i, i kopię byle jaki sygnał, byleby złomek, byleby coś zagrało, koksy grają, wszystko. Ale ciekawych rzeczy nie ma. No, jeżeli nie mówić o tym, nie? Mówię, co to za taki szpikulec? To jest jakiś, powiem wam, nie wiem co to jest, ale było to chyba jakieś, może do lampy takie dłuższe to pokrętło naftowej. Lampy oczywiście. No i tylko ten motylek mi się tutaj spodobał. Taki fikuśny, a to reszta to co? Nic. O moi drodzy, śmiechy, hechy, ale zobaczcie, co to jest. Co to jest? Nie no, lufa to to nie jest, kurde. Lufa to to nie jest, ale co to za kawałek stalowego pręta? Tu zjedzony już konkretnie. No nie wiem, powiem wam. Ale się podjarałem, że może mam lufę <laughs> od karabinu. Pamiętacie, jak mówiłem wam, że mam yy, dużo miedzi na początku? To patera. Patrzcie, taki sygnał, ale powiem wam, no sygnał wcale nieatrakcyjny, ale ja to podnoszę kępę, patrzcie, co tu się dzieje. Ja pierdzielę, zobaczcie.
No miedź, piękny zwój. O, z tym garnkiem to dzisiaj powiem wam, że paręset ładnych gram przyniosę. Fajnie, bo to będzie, będą pieniążki z tego na, na różne rzeczy, no. Kurde, <laughs> powiem wam, że na moniaka chyba nie mam co liczyć. Ale dzisiaj takie o... Ja pierdzielę, jakie to waliło, ale zobaczcie, jaka to była potężna siekiera. Jeszcze z drzewcem jest. Jaka to siekiera była, żeby tym walnąć, to trzeba było nieźle się zamachnąć. Kurczę, powiem wam, że... Ale to jest taki kawał złomu, że tego to już nie wezmę, bo nie mam jak. Kurde, fest była siekiera, zostawię ją gdzieś na pniaku. Tutaj. No i do następnego dołka. Pierwszy dzisiaj fajny dźwięk, <laughs> dosłownie. To jest chyba pierwszy taki fajny dźwięk. No i jest obrączka, obrączunia, zobaczcie. Ale jakaś taka biała. Co to za obrączunia? Kurde, jakiś chyba olimpiada była. P L. Taki ten znaczek, trzy kółka. Może jakiś... Dobra. Jest, jest biżuteria nawet, także do następnego dołka. Niemożliwe. A jednak chyba będzie moneta. To jest moneta. <laughs> Hurra! Tylko teraz jaka? Zaraz zobaczymy. No i tak jak mówiłem, cztery dziewięć, dwadzieścia groszy. Podjechane mocno w leśnym temacie, już zarośnięte. A jak mamy cztery dziewięć, to yy, panią Jadzie i Antoniego pozdrawiam gorąco, życzę wam wszystkiego dobrego dzisiaj. Miłego, spokojnego dnia. A was zapraszam do następnego dołka. Kurde, nadziałałem się pod tym drzewem, ale powiem wam, że będzie chyba fant dnia. Tutaj o, ale waliło to. W dołku chyba nic nie ma, zaraz wam pokażę, co to jest. Bo już widziałem, że tu jest jakaś... A nie, to tak będzie. Cyfra, cyfry jakieś są, zaraz doczyszczę to. Z tym fantem dnia trochę mnie poniosło, bo to jest jakaś taka aluminiowa blaszka z numerem dwieście pięćdziesiąt osiem. Na takim tym, o, dyndzlu. <laughs> O, także taka to blaszka. Żaden, żaden to, żadne to ciekawe znalezisko. Nie wiem, od czego to mogło być. Czy to zwierzę miało jakieś, czy to jakieś oznaczenie drzewa było, czy czego. Nie mam pojęcia. dwieście pięćdziesiąt osiem numer. Także dzisiaj, moi drodzy, Było to, co było. Był wspaniały wypad. Piękne powietrze, nawdychałem się takim świeżym, y, leśnym powietrzem. Y, monetkowo się nie spełniłem dzisiaj, bo była tylko jedna i to taka licha, ale w całym filmie to było tych monet chyba z sześć czy, czy, czy nawet siedem z tą dzisiejszą, także yy, tyle, nie? No i kilkaset gram złomu yy, dzisiaj jeszcze. No i ogólnie będzie z tego jakiś tam troszeczkę może dłuższy film niż normalnie. Także wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Pamiętajcie, że nagroda, miło, miło żebyście ją zostawili. Pozdrawiam Was gorąco w te chłodniejsze już dni i zapraszam oczywiście do następnego filmu. Na razie.